Według ustawodawcy w domu aukcyjnym całkowicie wyjątkowo powinny być potraktowane pewne sytuacje. Oczywiście dla państwa, dla domów aukcyjnych takie sytuacje są pewnie codziennością, ale ustawodawca każe je traktować bardzo wyjątkowo, stosując wzmożone środki bezpieczeństwa finansowego. Jakie to są sytuacje? Przede wszystkim są to sytuacje, kiedy klient korzysta z usług sprzyjających anonimowości lub utrudniających jego identyfikację. Na przykład bez fizycznej obecności klienta w miejscu licytacji, albo poprzez telefon, czy wykorzystując usługę pośrednictwa. W takich sytuacjach należy zastosować wzmożone środki bezpieczeństwa finansowego. Na czym one polegają? Jeszcze powiem za chwileczkę. Dlatego, że te wzmożone środki bezpieczeństwa muszą być objęte, muszą obejmować różne transakcje, gdzie przedmiotem transakcji jest broń, metale szlachetne, jak to ustawa mówi, artefakty kulturowe, kość słoniową, przedmioty o znaczeniu archeologicznym, historycznym, kulturowym, religijnym lub o szczególnej wartości naukowej. I co wtedy należy zrobić? Zastosować wzmożone środki bezpieczeństwa. Na czym one polegają? Przede wszystkim trzeba uzyskać informację o źródle majątku klienta i źródle pochodzenia wartości majątkowych i dodatkowo, trzecia rzecz, uzyskanie akceptacji kadry kierowniczej wyższego szczebla na nawiązanie lub kontynuowanie stosunków gospodarczych. I z tych wszystkich czynności, czyli z tego uzyskania informacji o źródle majątkowych, pochodzenia tych wartości i akceptacji, trzeba sporządzić dokumenty, bo na wypadek kontroli trzeba się wylegitymować dokumentacją, z której będzie wynikało, że przeprowadziliśmy tą weryfikację i nic nie wzbudziło naszych podejrzeń. Dziękuję bardzo.